Hej kochani, to znowu ja. <laughs> Ale mi się teraz tutaj dostaną e, bury od niektórych. Ale tak kochani, jestem pszczelarzem, który jak trzeba, to idzie na pasiekę. Pamiętajcie, że pszczoły to jest cudowna tradycja. I niejednokrotnie widzicie ten piękny, cudowny świat w doskonałych obrazach, w tych doskonałych kolorach, w czymś niewyobrażalnym, w tej precyzji ruchów, w tej, w tym spokoju i w całej tej otoczce bycia pszczelarzem. I tak, kochani, jest. Ale pamiętajcie, że każdy rok jest inny, każdy rozwój jest inny. I są chwile w pszczelarstwie, w których nie czekamy na celebrację chwili, nie czekamy na pogodę, tylko musimy być tu i teraz. Czyli jeżeli jedziecie gdzieś na urlop, wyjeżdżacie na święta, coś wam wypada takiego, że wiecie, że w najbliższym czasie jesteście w pracy. Pamiętajcie, różne mamy sytuacje. Lub nie macie czasu, ale musicie iść. To nieważne, o której porze pójdziecie. Nieważne, że delikatnie, kochani, wieje, czy delikatnie kropi. Są rzeczy na pasiece, które musimy zrobić niezależnie od pogody, czyli wtedy, kiedy jest właśnie rozwój wiosenny. Bo w tym momencie możemy opóźnić rozwój wiosenny, przyspieszyć albo przesadzić, czyli możemy zatrzymać rozwój wiosenny. Więc kochani, tutaj nie da rady wam nikt doradzić. Tu musicie się z-, niestety zdać sami na siebie i ocenić, jaką macie siłę rodzin. Czyli jeżeli rodzina jest bardzo silna, to w tym momencie musimy jej dać miejsce do rozwoju, czyli matka musi mieć i pokarm, i pierzgę, czyli węglowodany, cukier, pierzgę, czyli białko, jak i miejsce do czerwienia. Kochani, jeżeli wyjeżdżacie, nie będzie was przez tydzień, a tam jest rozwój cały czas, pamiętajcie, taka matka nie będzie wstrzymana za bardzo. Słuchaj, nie znoś jajeczek w tym momencie, nadrobi mi jak przyjdziesz i pamiętaj, szybciej się wygryzą pszczoły. To tak nie wygląda. Rozwój pszczoły, pamiętajcie, tutaj jest waszym obowiązkiem, żeby poznać się, jak wygląda. Więc jeżeli nie dacie rady być na pasiece, to kochani, robimy co możemy. Czyli jeżeli mamy rodzinę silną, tutaj jest akurat korpus na wierzchu, ale y, mój pitbull pasieczny na samym dole, czyli bardzo silna rodzina, która się szybko rozwija, y, w porównaniu do innych to jest ponadprzeciętna. Y, pomimo tego, że w każdym ulu tak naprawdę z góry na dół mam w tym momencie drugie pokolenie, które się wygryza, to tam matka bardzo intensywnie czerwi. W niektórych ulach mam późniejsze matki. To jest jedna z matek, która jest wcześniejsza. To jest, powiem szczerze, nawet matka ratunkowa, do oceny przygotowana, zostawiona dokładnie taka sama jak jej mama. Czyli lekko agresywna, bardzo szybko bujająca się na wiosnę. No i ma chyba jakąś zalążkę, jak się to mówi, bachwastów ze względu na kolorystykę i zachowanie. Właśnie tutaj pasuje mi to do bachwaściurów, ale to jedynie po linii trutni. Jeżeli chodzi o matkę, na pewno matka była z, tak jakby jej matka była z moich matek, <laughs> więc tutaj Jak się to mówi, jest. Kochani, co ja mogę zrobić o tej porze, kiedy już jest chłodno, kiedy już jest wieczór? Yy, jedynie co, podstawić korpus pod spód. Yy, na wierzch o tej porze roku nie daję, tam wcześniej macie jeden filmik. Ale pamiętajcie, że przegląd na pasiece to nie tylko grzebanie, rozkopywanie gniazda. Przegląd na pasiece to jest iście i zobaczenie, co jest na wlotku, czy tam się coś nie dzieje. Ewentualnie właśnie, jeśli nic nie możemy zrobić, a musimy, kochani, to robimy to, co musimy. Nie musimy sprawdzać, co jest w środku, skoro robiliśmy przegląd, wiecie, że matka czerwi, że jest wszystko tam w porządku, przynajmniej było tydzień temu, ale jest intensywny rozwój pszczół, yy, może jest dostęp pyłku, może gdzieś wam nektaruje coś i będzie zalewane gniazdo, to w tym momencie musicie poszerzyć. Żeby było bezpiecznie, najlepiej dać po prostu korpus pod spód, więc w najgorszym przypadku matkę po prostu zepchną w dół. Yy, jeżeli macie bardzo, bardzo silne yy, rodziny, yy, możecie też dać miodnie na górę. Ja o tej porze roku, kiedy mam jeszcze przymrozki, na pewno bym tego nie zrobiła, bo bym sobie właśnie zatrzymała rozwój, a mi tu zależy, żeby jednak ten rozwój trwał, bo pamiętajcie, ja mam dopiero drugie pokolenie pszczół, wy macie już któreś, jeżeli nie izolowaliście matek, więc u was rozwój będzie wyglądał inaczej. W słabszych rodzinach, kochani, otwierałam tylko i wyłącznie, sprawdzałam, co mogłam widzieć przez folię, no nawet wam nie pokażę w tym momencie, <laughs> no bo jest ciemno, więc e, no czekajcie, może tutaj mogę mieć folię, czekajcie, bo muszę popatrzeć, gdzie mam po całości folię zasłoniętą, tak żeby mnie nie zjadły. Tu też mam luźną folię gdzieś z kraja. O, może tutaj jednak, tutaj jest najbezpieczniej w tej. Więc tu, kochani, o, jeszcze sobie rozwaliłam. Tu, kochani, tylko i wyłącznie dokładałam jedną rameczkę. Dołożenie jednej rameczki to nie jest nic trudnego. My nie robimy rozkopania całego gniazda. My ściągamy korpus, odchylamy sobie kawałeczek folii, delikatnie zmuchujemy tylko i tu, tylko i wyłącznie tutaj, gdzie potrzebujemy ramkę przesunąć. Odsuwamy zatworomatę, wsuwamy jedną rameczkę, zamykamy. To jest wszystko, co potrzebujemy zrobić. Ja już w tym momencie jestem spokojna, że ta rodzinka ma miejsce do czerwienia, ma dołożone rameczkę z suszem, ta nie potrzebowała więcej. Tam na przykład brakło mi w tym momencie już rameczek, więc ta rodzina jest zostawiona, w tym nawet jest zapięta, żebym wiedziała, że nie muszę już ją spisywać. Tu jest rodzina na tyle rozwinięta, że muszę przywieźć korpus pod spód. Nie spodziewałam się, że tak szybko pójdzie. Tu była też troszeczkę matka późniejsza, powinna mniej czerwić, a jednak przyszalała, więc nie dokładałam już tutaj rameczek. Tutaj po prostu pójdzie pierzga z pokarmem, tak żeby góra była zabezpieczona i korpus od dołu, ale jest bardzo dużo pszczoły e, siedzącej od góry, więc e, te dwie rameczki będą tylko zabezpieczające z pokarmem, a cały korpus pójdzie w dół, więc Pamiętajcie, oceniajcie to po ilości pszczół, po zachowaniu pszczół, po ilości czerwiu tego, który jest na wygryzieniu. Nie patrzymy na jajeczka. Jajeczka nas nie interesują. To jest, kochani, masę dni jeszcze do wygryzienia. Patrzymy tylko i wyłącznie nas interesuje czerw, który jest na wygryzieniu, bo to on nam da najbliższe parę dni na to, żeby się rodzina rozwijała i poszerzała w ilość pszczół i w ilość, jakby się to mówiło, w ilość ramek. Więc jeżeli musicie, to pamiętajcie, nieważne która godzina, nieważne jaka pogoda, bierzemy sobie parasoleczkę. Kochani, odsuwamy, nie grzebiemy po całych gniazdach, odsuwamy to, co musimy. Ja wiem, że mądruję, bo mam folię, więc ja mam troszeczkę inaczej niż wy. Wy może macie powałki. Ale pamiętajcie, że jeżeli delikatnie zdmuchniecie pszczoły do dołu i nawet jest chłodniej, to one też zejdą w dół. No tutaj musicie bardziej uważać na to, które by się rozlatywały, więc jeżeli to są jakieś takie pszczoły, które są kapryśne, atakujące, no to musicie sobie uważać albo faktycznie zapobiegawczo podłożyć po prostu korpus z taką samą ilością ramek, jak macie u góry. Więc to też nie jest tak, że musicie dokładać ramki, tak jak ja Wam pokazywałam w bok, bo jeżeli macie sześć ramek, chcecie dwie dołożyć, nie ma pogody, wiecie, że nie jest teraz najlepiej, to sobie zrobić po prostu ułożenie kominowe, czyli bierzecie następne sześć ramek, wkładacie do korpusu, podnosicie korpus, podkładacie korpus i jesteście zabezpieczeni w tym momencie, nie zatrzymujecie matki w rozwoju, bo jeżeli nawet będzie bardzo ciężko, to ona sobie zejdzie gdzieś tam i zrobi takie łezki, może nie na całych ramkach od dołu, ale od góry już gdzieś tam sobie przyczerwi, jeżeli będzie miała taką y, potrzebę. Jeżeli nie, to chociaż ta pszczoła, która się wygryza w nadmiarze, zejdzie na dół i już Wam będzie te rameczki polerować. Więc to właśnie chodzi o to, o załamanie pogody. Jak jest deszcz, te pszczoły też muszą mieć, kochani, co robić. Pamiętajcie, że w tym roku, przynajmniej tutaj u nas na Małopolsce, mamy dziwną wiosnę, szybką wiosnę, szybki rozwój pszczół. Jak to będzie wyglądać dalej? Nie wiem. To jest właśnie pszczelarstwo, to jest ta właśnie <laughs> piękna otoczka pszczelarstwa, że tutaj nigdy nie wiemy do końca, jak będzie wyglądał nasz sezon. My jesteśmy tylko i wyłącznie po to, żeby pomagać pszczołom w rozwoju, no i później, jak się to mówi, troszeczkę tego płynnego złota sobie odebrać, ale nie zawsze go mamy. Pracę musimy wykonać, czyli o tej porze roku pamiętajcie, jedzenie i miejsce do czerwienia. Już w tym momencie nie tylko jedzenie, ale też musimy jeszcze, kochani, dobudówki robić, więc pamiętajcie, przygotowujcie sobie rameczki, jeżeli macie węzę o tej porze roku, kiedy widzicie, że jeszcze są wahania temperatur, dajemy węzę pod spód, dajemy węzę w korpusie jako ramkę ostatnią, nie wkładamy w środek pomiędzy rameczki, bo sobie możecie wstrzymać rozwój. Nie musicie, ale możecie. A po co ryzykować, skoro tą samą pracę pszczoły wybudują z boku, jeżeli będą na sile. A tak to jak włożycie im w środek, to wy od nich wymusicie tą pracę. Owszem, wyciągniecie i będziecie bardzo szczęśliwi, że popatrzcie, odbudowały mi Ale pamiętajcie, że to one harują ponad siłę, one robią miejsce do czerwienia matce, a matka nie wiadomo, czy będzie chciała wejść wam w tą dziewiczą ramkę w tym momencie, bo może być za zimno i wam po prostu zostanie po stronie tej, której ją zamkliście, a dopiero jak się poczuje bardziej śmiała, wejdzie wam na tą rameczkę. Więc tutaj robicie jak uważacie, ale ja wam doradzam, żeby ją dać jako ostatnią. <laughs> Więc kochani, miłej nocy i pamiętajcie, pszczelarstwo to przede wszystkim praca i poznawanie życia pszczół, a później przyjemności. Przychodzą chwile w sezonie, kiedy mamy czas na to, żeby pielęgnować, kiedy się kokosić na tej pasiece, kiedy tam grzebać po tych rodzinach, poznawać środek gniazda, robić przeglądy takie jak należy. Ale przychodzą chwile właśnie takie jak te, że my musimy być tu i teraz. Zanim wyjedziecie, pamiętajcie o pszczołach. To jest tak jak pies, kot, krowa i każde zwierzę musi mieć co jeść, musi mieć ciepło i musi mieć miejsce. Więc do zobaczyska na pasiece.